Pęk serduszek w tym zachwycie, ktoś ratuje komuś życie. Jurek święto i orkiestra, a ktoś tępy chce, by przestał. Nie zatrzymuj się w tym dziele, robisz wiele, bardzo wiele. Świat zachwyty na tym wznosi, ludzi serca ty unosisz. Finał, finał nad finały, człowiek mały jak wspaniały. Tylko głupcom on przeszkadza, lecz na szczęście inna władza. Nie zatrzymuj się w tym dziele, robisz wiele, bardzo wiele. Prosty człowiek o to prosi, niech nadzieja się unosi. To kolejne święto nieba, światła tam jest też potrzeba. I nie przejmuj się głupcami, my dziś z tobą, a ty z nami. Nie zatrzymuj się w tym dziele, robisz wiele, bardzo wiele. Twoja akcja ta orkiestra, nie przestawaj i nie przestań. Podziękowaniu dla Jurka Owsiaka i całej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jarek na Pomorzu. I niczym w piękna tym natłoku jest tutaj życia cudny spokój, ktoś swoje dziecko pociesza, gdy gra orkiestra, zdrowienie z szybka przyspiesza. Finał, finał, nad finały, człowiek mały, jak wspaniały. Tylko głupcom on przeszkadza, lecz na szczęście inna władza. Nie zatrzymuj się w tym dziele, robisz wiele, bardzo wiele. Prosty człowiek o to prosi, niech nadzieja się unosi. To kolejne święto nieba, światła tam jest też potrzeba. I nie przejmuj się głupcami, my dziś z tobą, a ty z nami. Nie zatrzymuj się w tym dziele, robisz wiele, bardzo wiele. Twoja akcja ta orkiestra, nie przestawaj i nie przestań. Podziękowaniu dla Jurka Owsiaka i całej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jarek na Pomorzu. I niczym w piękna tym natłoku jest tutaj życia cudny spokój. Ktoś swoje dziecko pociesza, gdy gra orkiestra, zdrowienie z szybka przyspiesza.